Takich doświadczam wprost proporcjonalnych skutków. Nic mniej, nic więcej. Tak jest naturalnie. Teraz jak medytator wymiany bierze to na siebie, to może być tak, że wiele osób wokół nie doświadcza skutków, za to on doświadcza skutków jakby po prostu, no, no jak to mówiąc, siłą wodospadów, nie? Tych skutków doświadcza, nie swoich, dlatego, dlatego często medytatorzy wymiany czują się tacy obici życiowo, nie swoimi rzeczami. Często mają potem takie silne, narastające coraz bardziej poczucie krzywdy, bo obrywają, a czują, że nie powinni obrywać, a obrywają. No. Dobrze czują, że nie powinni, bo obrywają nie za swoje rzeczy. Bardzo dobrze czują. Natomiast no, niestety kiedyś się zgodzili na taką praktykę i do dziś nieodreagowana no, powoduje, że ponoszą tego konsekwencje. W związku z tym, w związku z tym, no, tak to, a nie inaczej działa. Wracamy do pierwowzoru. Oduczamy się całkowicie i do końca brać jakąkolwiek odpowiedzialność za, za powiedzmy sobie, innych ludzi. Jakąkolwiek odpowiedzialność energetyczną, jakiekolwiek tendencje do ściągania na siebie pewnych rzeczy. No, e, niestety też te elementy medytacji wymiany przekradły się do białej magii. Biała magia to jest uzdrawiająca. Medytatorzy wymiany są świetnymi uzdrawiaczami, szkoda tylko, że na własny koszt. To znaczy, tak jak różne tam techniki pracy nad tym, energetycznej pracy, będziemy się tego uczyć za miesiąc na zajęcie w Katowicach też między innymi, uczą, że stajemy się kanałem przepływu energii. W zasadzie można powiedzieć, że w rękach energii wszechświata, Boga, zwał jak zwał, pozwalamy na to, by stać się jego narzędziem, żeby jakby jego energia przez nas płynęła i tyle naszej roli. Stajemy się narzędziem, przez który ta energia ma płynąć i uzdrawiać. No to nie, to medytator wymiany nie. Robi to własną siłą, własną energią, robi to własnym wysiłkiem. Po drugie, on nie umie stać się tak łatwo narzędziem, przez które płynie energia, dlatego że to uwzględnia poddanie się siłom wyższym. W buddyzmie, w buddyzmie nie ma sił wyższych. Jest tylko moja umiejętność własna, bo tam nie ma Boga, nie ma tych pojęć, także tam jest troszeczkę inaczej. W związku z tym on jest uczony to robić siłą własną. No i robi. Skutecznie. Tylko że jego to kosztuje. Ludzie, którzy bawią się energetyką, a robią to raczej właśnie białą magią. Biała magia to jest właśnie działanie jakiekolwiek uzdrawiające, ale swoim kosztem, czyli własną energią. No to potem jest tak, że klient, który wychodzi z takiego zabiegu, no po prostu jak aniołeczek, cukiereczek po prostu, nie?
No, a niektórzy, którzy właśnie robią te zabiegi, no kończą na czworakach, że tak powiem. No i taka, że tak powiem, jest to zabawa. Po prostu dużo ich to kosztuje, bo robią to swoją własną energetyką. W związku z tym oni są wyprani z energii. No, mówię, znam takich, którzy po zabiegu na czworakach, że tak powiem, na fotel wracali, a klient zadowolony, jak skowronek, nie? Tamten wszystko wciągnął, doładował pięknie energetycznie leżącego, no to kto by się, kto by się nie cieszył leżąc, nie? Także to też potem niestety bardzo przeszkadza, dlatego ludzie, którzy identyfikują w sobie medytację wymiany, powinni być bardzo ostrożni z wszelkimi zabiegami energetycznymi, zwłaszcza oczyszczającymi. Po prostu powinni bardzo ostrożni w tym być, żeby dbać o to, żeby przypadkiem no, obserwować to, żeby przypadkiem nie wciągać. Nie wciągać, że tak powiem, tak?
Darku, ja mam pytanie, ja mam pytanie, E, bo ja mam takie przekonanie, że y, własną energią to nie, bo jest w tym jakaś pycha i takie stawianie się ponad Bogiem, a i tak mam tą medytację wymiany.
No.
To jak to wyłączyć, tą medytację wymiany?
Znaczy, no będziemy nad tym pracować, jak to wyłączyć. To jest to, co mówiłem, to się autopilot włącza w twojej podświadomości. Identyfikuje, że masz tam przed sobą istotę jakąś tam cierpiącą, potrzebującą. To nie musi być człowiek, to może być zwierzę. I natychmiast podświadomość, a cierpiąca, potrzebująca istota włącza autopilota, bo tak ją uczyli w klasztorze. Tak ją uczyli w klasztorze.
A w takim razie do którego momentu włącza się ten autopilot i co trzeba zrobić, żeby on się wyłączył całkowicie? Albo na pierwsze pytanie, do którego momentu on się włącza?
U każdego to jest trochę
Co jest tą intencją, która trzyma włączanie się tego autopilota?
potrzeby, cierpienie drugiej istoty.
Czyli tak naprawdę, ale za tym idzie odpowiedzialność.
Tak, bez odpowiedzialności. Jeżeli nie mamy poczucia odpowiedzialności za drugiego człowieka, to jak widzimy człowieka cierpiącego, po prostu widzimy człowieka cierpiącego, stwierdzamy fakt. I teraz, nie mając tych powiązań odpowiedzialności, mamy taką wolność. Jak chcemy, możemy mu pomóc. Jak czujemy, że nie chcemy się w to pchać, nie ma żadnego problemu, jak pójdziemy dalej, nie będzie nam wywalało ani poczucie winy, ani nic po prostu. Idziemy dalej, za minutę zapominamy. Tak, tak to działa u człowieka wolnego. Teraz u człowieka obciążonego odpowiedzialnością, no nie, ten, ten nie odejdzie, ten będzie czuł przymus, że trzeba pomóc, a jak nie, to będzie czuł się ogromnie winny, że nie pomógł. Winny, niedobry, no i często też potem go to dręczy, gnębi. Nierzadko też podświadomość jest tak zaprogramowana, że trzeba sobie to zrekompensować jakimś takim samokaraniem się. No, różne są tu pomysły.
W każdym razie nie ma tak, że z odpowiedzialnością ten człowiek sobie swobodnie przechodzi i zapomina o temacie. Nie jest wolny. Tak?
Ja mam takie pytanie, bo na przykład ja, ja mam coś takiego, że na bieżąco czasami, jak już coś mocnego faktycznie czuję, to co opowiadałam, że jakieś wymioty, ale to już mi się rzadko zdarza. Ale mam coś takiego, że czuję po fakcie często, jak jest coś bardziej subtelnego, wezmę na siebie i nie mogę złapać, nie umiem jeszcze złapać tego, gdzie ta podświadomość jest z autopilota, tylko po czasie się orientuję, aha, to była medytacja jednak wymiana, no nie? Jak się wcześniej zorientować, że to, um, to jest jakiś wyższy stopień przerobienia tych tematów, tak?
Mhm.
Że jest ta...
Będziesz to czuła w pewnym momencie.
Aha, że trzeba będzie coś tam jeszcze...
Poczujesz to. Natomiast powiem Wam ciekawostkę. U ludzi, którzy mają tę medytację wymiany różnego rodzaju, rośnie pewna wrażliwość na energetykę. No i na przykład ona się może odbijać tym, że błędnik się robi wrażliwszy. Choroba lokomocyjna u takiej osoby to jest tak, pstryk i jest po prostu, nie?
Mhm.
Czemu?
Bo jest wrażliwszy błędnik, bo jest wrażliwsza energetyka cała.
Dlaczego błędnik? A dlaczego błędnik, a nie, nie wiem, duży palec u stopy?
No, głowa, głowa jest, robi się wrażliwsza po prostu. Więc ta osoba szybciej czuje pewne jakieś tam zmiany energetyczne i tak dalej.
Ale to jest ta medytacja wymiany też, czy...
U, u ludzi, którzy mają medytację wymiany, zauważyłem tą tendencję, że to u nich takie właśnie problemy na przykład,
Ale tą tendencję, czyli którą? Z tym
No z
no z tym
błędnikiem?
błędnikiem.
błędnikiem, tak. Że po prostu ten błędnik jest wrażliwszy i szybciej odczuwa jakiekolwiek tam represje energetyczne.
Ja to czuję często, czy, czyli, ale to jest do odreagowania też jakoś?
No. Tak.
Ale na jakiej zasadzie to można ruszyć?
No, całą medytację wymiany odreagować, to, to się to, to się to wyprostuje.
A, okej, jako przejaw. Okej, okej, okej.
<laughs> Oczywiście nie wszyscy to mają, ale dużo, których znam.
Ja to mam na pewno, bo to już tak jak jadę autem, to mi jest niedobrze czasami na tych zakrętach, nie tak.
Dużo, których znam. No, po prostu wrażliwszy błędnik jest.
Nie czuję w ogóle. Okej.
No, to wiecznie pracuje, wiecznie ta medytacja wymiany pracuje w tych energiach.
Ale to tak pokazałeś, jakby pracowała na poziomie głowy.
No, cała energetyka, nie? Jest ta głowa też pracuje, więc, więc się robi wrażliwsza.
Okej. To jest taki przejaw, że się ma po prostu, tak?
Mhm.
Tą medytację.
Ale to tak by można powiedzieć, że ci, co mają migreny też?
Niektórzy tak, niektórzy, bo migreny są najczęściej wynikiem przeciążeń energetycznych, dużych przeciążeń energetycznych i na przykład u niektórych też się to może kończyć właśnie migreną.
Mm.
Jak jest ta głowa słabsza, skończy się migreną.
A jeszcze mam pytanie, a jak to się ma do osób wysoko wrażliwych, że jesteś na lotnisku i czujesz ból głowy, ból serca i w ogóle?
O, to jest generalnie szerszy temat. E, omówimy go sobie kiedy indziej tak szerzej. Generalnie rzecz biorąc, e, mogą to doświadczać ludzie z obciążeniami medytacji wymiany, ale może to też doświadczać człowiek rozwijający się duchowo.
Dlatego, że rośnie jego wrażliwość energetyczna, po prostu musi się nauczyć bardziej kontrolować empatię pod kątem energetycznym. Po prostu ro- rośnie wrażliwość, ale nie kontroluje tego, nie włącza i wyłącza, po prostu to sobie działa. I teraz na przykład może być tak, że kiedyś sobie szłaś do dużego marketu, nie było problemu. Teraz idziesz i nagle ci energetyka słabnie, kręci się w głowie,
Że się nie chce iść tam nawet.
To się nawet nie chce iść.
człowiek się taki wypompowany czuje, tak.
Ja to w ogóle nie chodzę, wszystko online zamawiam.
To znaczy, że jest wrażliwość, ale nie panujesz nad tym.
Mhm.
Musisz się nauczyć nad tym panować.
A to nie jest tak, że też jakaś pojemność się zwiększa, jak jest więcej takiej fajnej energii, że to się da gdzieś szybciej przetransformować jednak.
Da się, no ale to znowu trzeba umieć pewne rzeczy.
No właśnie, że jest ta większa pojemność też, nie?
No to, to, to też po prostu większość ludzi jak się rozwija duchowo, to rośnie im ta wrażliwość, ale nie sterują tym.
Nie chodzi na zakupy.
Nie sterują tym, w związku z tym potem takie sensacje się czuje różnego rodzaju, bo to działa i działa i działa.
No właśnie.
Empatia powoduje, że mnóstwo komunikatów energetycznych zbieramy, to nas przeciąża w takich miejscach. No i za chwilę z tego marketu jedyne, o czym marzymy, to wyjść, nie?
Czyli rozwijający się człowiek duchowy nie lata samolotem, nie chodzi do supermarketów, nie chodzi do urzędów.
Lata, lata, tylko musi się nauczyć panować
Robi zakupy online.
Robi zakupy online, lata online.
nad tym.
<laughs>
Lata online.
Chodzi do urzędów online.
To akurat się da.
No to akurat się da.
Online w konsulach się da chodzić, bo tak też są takie.
No dlatego też, dlatego też nie dziwcie się potem, że osoby takie naprawdę zaawansowane